Miłość między kobietą i mężczyzną ma moc wydobycia na światło dzienne wszystkich naszych ukrytych pragnień, najgłębszych i najstarszych tęsknot, ale także przeszłych krzywd. Dzisiaj chcę pokazać Ci, czym są te krzywdy, skąd się biorą. Ale zanim pójdziemy dalej, <laughs> rozgość się na moim kanale. Jeśli rezonuje z Tobą to, o czym mówię, oraz czujesz się dobrze w moim towarzystwie, zasubskrybuj ten kanał, zostaw komentarz. Kiedy czuję, że to, co robię, ma potencjał do tego, aby zmienić ludzkie życie na lepsze, to buduje też moją motywację do dalszej pracy. Oczywiście pokazuję też YouTube'owi, że ta treść jest wartościowa. Wysyłam więc wdzięczność za każdy znak rozpoznania wysłany w moją stronę. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu. Czym są krzywdy, które mają wpływ na nasze dorosłe życie? Kiedy ich doznajemy? I czy to jest wyłącznie odpowiedzialność innych, czy też jest coś po naszej stronie? Krzywdy, które mają wpływ na nasze dorosłe życie, są niezagojonymi ranami w naszej psychice. Takie niezagojone rany wpływają na nasze życie każdego dnia, ponieważ wpływają na nasze zachowania. Zachowania zaś są wynikową naszych emocji. Emocje zaś są wynikową naszych myśli. Czyli masz jakąś myśl, pojawia się emocja, reagujesz na to w jakiś konkretny sposób swoim zachowaniem, następnie jest doświadczenie, a to tworzy nasze życie. Myśli są w dziewięćdziesięciu pięciu procentach nieuświadomione, ponieważ mamy w pamięci podświadomej wszystkie zdarzenia z przeszłości, ale do pamięci podświadomej nie mamy dostępu. Te dane, które gromadzi nasza pamięć podświadoma, sięgają naszego dzieciństwa. Dlatego to, co się wydarzyło, ale też i to, co się nie wydarzyło, ten kawałek rozwinę trochę później, będzie wpływało na twoje życie dorosłe. Nie zmieniając myśli, nie zmienisz życia, a wszystko to, co się tobie przydarza, będziesz nazywała losem. Te krzywdy nazywane są dzisiaj dość często traumą. I chwilę się nad tym zatrzymam, ponieważ wiele z nas, z nas pod tym pojęciem trauma widzi takie duże, ciężkie przeżycia, a jeśli takich nie miało w przeszłości, to może mieć poczucie, że mnie to nie dotyczy. Dlatego zatrzymam się na chwilę nad tym słowem, ponieważ de facto nie o samo słowo chodzi, ale dobrze jest rozumieć kontekst krzywd i przeszłych traum. Trauma nie jest wystarczająco dobrze rozumiana ani wykorzystywana, a wiele stanów umysłu i ciała jest w rzeczywistości bardzo związanych z traumą. I trauma pochodzi od greckiego słowa, które oznacza zranienie. Traumą jest rana. Trauma jest raną. To psychiczna rana, która pozostawia bliznę na naszej, na, na naszym, w naszym układzie nerwowym, w ciele.
A następnie objawia się na wiele sposobów, które oczywiście nie są dla nas pomocne. I w swoim podstawowym znaczeniu trauma jest więc raną psychiczną. A jeśli spojrzeć na naturę rany, to z jednej strony jest ona surowa i otwarta i naprawdę boli. Więc kiedy ktoś dotyka tej rany, którą odniosłaś dawno temu, ale jeszcze nie, nie została zagojona, zareagujesz tak, jakby wszystko działo się od nowa. I w większości na świadomym poziomie nie wiążesz tych zdarzeń z tą przeszłą raną, ale ciało to pamięta, więc nieuświadomiona myśl automatycznie przywołuje emocje, a to przywołuje konkretne reakcje, czyli konkretne zachowania. I zdarza się to notorycznie w związkach. Dlatego powiedziałam na początku, że miłość między kobietą i mężczyzną ma ogromną moc wydobywania na światło dzienne wszystkich naszych pragnień, ale właśnie też i e, przeszłych krzywd. I wracając do natury samej rany. E, może być rana bardzo surowa i bolesna, ale z drugiej strony rany się też zabliźniają. Taka tkanka bliznowata ma pewne cechy. I jakie? I, i, zwykle jest twarda, sztywna, mało elastyczna. Więc ludzie mają tendencję do sztywności, gdy są straumatyzowani. Tkanka ta również nie rośnie. Tak więc trauma bardzo często zatrzymuje emocjonalny wzrost i rozwój. Brakuje nawet czucia, ponieważ tkanka bliznowata nie ma zakończeń nerwowych. I w psychice jest identyczne. Pewne zdarzenia z przeszłości schodzą na dno naszej podświadomości, co nie oznacza, że tego nie było. Miało to wpływ i ma nadal na to, jak sztywnym i grubym pancerzem obudowaliśmy się, aby nie zostać w przyszłości zranionymi. Więc tak jak blizna, jesteśmy sztywni, nieelastyczni, nieelastyczni w swoich reakcjach, zwłaszcza w sytuacji stresu. Przychodzi sytuacja stresowa i nie wiemy, dlaczego reagujemy tak, jak reagujemy, ale to, co wiemy, to to, że jednak ludzie w sytuacjach stresu reagują różnie. Wiemy, prawda? Tak więc trauma to rana, którą osoba odniosła w wieku dziecięcym w wyniku jakichś doświadczeń, czegoś, co było trudne. I w tym miejscu chciałabym też na chwilę zatrzymać się nad tym, co znaczy słowo trudne dla małego dziecka, dla dziecka. E, oczywistym jest, że gdy dzieci są źle traktowane, maltretowane, wykorzystywane seksualnie, fizycznie, emocjonalnie, e, gdy w rodzinie dochodzi do przemocy, gdy jedno z rodziców popada w nałóg lub gdy dochodzi do rozwodu albo wielu konfliktów w domu, to wtedy dzieci są ranne, straumatyzowane i to nie podlega dyskusji. Ale drugie zranienia są już mniej oczywiste. I co to jest? Dzieci rodzą się nie tylko z mm, pewnymi potrzebami, ale także z nieodłącznymi oczekiwaniami. I dla przykładu, na przykład jeśli chodzi o kwestię ciała, płuca Potrzebują tlenu i tak się rozwinęły ewolucyjnie. Gdyby w środowisku nie było tlenu, nie mielibyśmy płuc. I w ten sposób ludzkie dziecko ma pewne nieodłączne oczekiwanie również psychologiczne. Można je zranić nie tylko poprzez złe traktowanie, ale także poprzez niespełnianie pewnych oczekiwań. Kiedy mówię oczekiwań, nie mam na myśli świadomych oczekiwań, ale mam na myśli oczekiwania nieodłącznie związane z organizmem, które powiązane są z ewolucją. I jakie to są ewolucyjnie zdeterminowane potrzeby istot ludzkich, które zostały nam wpojone? Dzieci potrzebują bezwarunkowej miłości, potrzebują pełnej akceptacji ze strony osób dorosłych. Tak ewaluowaliśmy w grupach łowców, zbieraczy i żyliśmy w ten sposób poprzez miliony i setki tysięcy lat. I dzieci nie muszą zasłużyć, aby ich związek z rodzicami istniał. Nie muszą być ładne, słodkie, zgodne, sprytne, odnoszące sukcesy, ani nic z tych rzeczy. One po prostu muszą być. I nie muszą pracować nad tym, aby ich rodzice ich zaakceptowali. I to jest podstawowa, niezbędna potrzeba dziecka. Kiedy mówię niezbędna, mam na myśli to, że jeśli nie zostanie ona zaspokojona, zaburzy ona rozwój dziecka. Teraz dla przykładu. Dziecko w wieku od urodzenia do dziewiątego miesiąca życia mm, potrzebuje tej bezwarunkowej miłości, interpretuje ją w taki sposób, że jeśli płaczę, ja jako dziecko płaczę, to ty jako mój dorosły opiekun jesteś przy mnie. I teraz jeśli tak się nie dzieje, z różnych powodów, na przykład w tym okresie twojego życia mama była z jakiegoś powodu w szpitalu albo miała przekonanie, że, które na przykład mogła dostać od swojej mamy, że nie możesz być na zawołanie swojego dziecka, na każde zawołanie swojego dziecka, to wówczas mm, dziecko nadaje znaczenie temu, że mamy nie ma. I w tym właśnie obszarze my jako jednostki od urodzenia jesteśmy autonomiczni, bo znaczenie, które nadajemy danym zdarzeniom, jest nasze i w ogóle nie musi nawet stać obok prawdy, <laughs> czyli w tym wypadku tego, czy to małe dziecko jest, czy nie jest bezwarunkowo kochane. Może być bezwarunkowo kochane, ale zachowania, których doświadczyło, interpretuje inaczej. I jak na samym początku postawiłam pytanie, czy kontekst krzywd, jakie doznajemy, to jest wyłącznie odpowiedzialność innych, czy jest w tym też coś po naszej stronie, to właśnie tę autonomię miałam na myśli. Rodzic albo nie mógł, i to jest przykład tego szpitala, albo miał zupełnie inną, pozytywną intencję i stało za tym na przykład nauczenie dziecka czegoś, a w dziecku w swojej autonomii pojawiła się myśl, nadinterpretacja tego, a na przykład nie jestem chciany. Chciana. W tym miejscu wiemy już, czym jest trauma, czyli że jest zranieniem, które niesiemy przez życie. Wiemy, jak rozumieć to zranienie, czyli że są to takie duże zdarzenia, które przydarzyły się nam w przeszłości, A mm, oprócz tego są jeszcze różne drobne zachowania opiekunów, dorosłych opiekunów, którym my jako dzieci nadaliśmy etykietkę braku bezwarunkowej miłości i zaczęliśmy się czuć jakoś. Zaczęliśmy się zachowywać jakoś, aby uzyskać tą bezwarunkową miłość, która już samo przez się przeczy bezwarunkowości. Jeśli ja mam poczucie, że ja muszę, muszę być jakaś, muszę aby zachowywać się w jakiś sposób, aby została zaspokojona moja potrzeba przywiązania, potrzeba mojej bezwarunkowej miłości, to wówczas to już jest warunkowe. Fakt, że trauma jest raną, to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ oznacza, że możemy ją uzdrowić. Tematem uzdrowienia zajmiemy się tutaj na tym kanale następnym razem. A jeśli czujesz, że twoje życie, zwłaszcza życie w relacji, nie jest takie, jak sobie wymarzyłaś, to jest to informacja dla ciebie, że twój partner poprzez swoje zachowania, poprzez to, co robi oraz to, czego nie robi, oświetla ci to, co dla ciebie jest zranione, co jest zranione w tobie. Relacja partnerska ma moc wydobycia na światło dzienne wszystkich <laughs> naszych ukrytych pragnień, naszych tęsknot i także naszych przeszłych krzywd. Zajrzyj do opisu filmu, aby dowiedzieć się więcej na mój temat oraz możliwości pracy ze mną. Z miłością zostawiam Cię przy sobie.